Witajcie w przestrzeni Arbitrum. Zapraszam Was na czytanie w intencji pracy oraz finansów na sierpień 2024. Na początku przejdziemy sobie do ogólnych wiadomości dla wszystkich. Wiadomości z kart wyroczni, jakie chciały wyjść na ten czas kolektywnie dla wszystkich na pracę i finanse. Następnie przejdziemy sobie do trzech rozkładów. Każdy z rozkładów ma po 4 karty. Więc kochani, zastanówcie się, czy będzie rezonował z Wami rozkład numer 1, rozkład numer 2, a może rozkład numer 3. Przechodzimy do wiadomości kolektywnych dla wszystkich. Kochani, ktoś tu musi w pracy być fair lub powinniście wy być fair dla osoby, która ma 38 lat. Trójka, zmiany katalizator, ósemka w tym roku numerologicznym numer 8, czyli roku 2024. Bądź z kimś, kochana, kochany, fair w pracy lub ktoś postępuje z tobą fair. Bycie fair jest ogromne, ważne w miesiącu sierpniu dla nas wszystkich. I dotrwać do końca. Numer 47. Być może pracujesz dla osoby, która ma 47 lat i jest już tak ciężko. I macie tak ciężki okres w pracy, macie taki nawał pracy, że tutaj mogą być propozycje lub bardziej chęci zmiany pracy, chęci rzucenia tego, co w tym momencie robicie, ale dotrwajcie do końca. Będzie warto, naprawdę będzie warto dotrwać do końca. Dostaniecie jakąś nagrodę, być może co niektórzy dostaną premię, jeżeli tylko dokończą pewien projekt. Ale dla niektórych, kochani, wieje zimny wiatr, no i wiatr przynosi zmiany. Jedynka, nowe początki, dwójka, dwa wybory, więc być może ktoś z Was zmienia pracę. I to będzie dobra zmiana w miesiącu sierpniu, zwłaszcza około 12 sierpnia, jeżeli masz taki plan, taki zamysł, składaj CV właśnie koło tego dnia lub umów się na rozmowę kwalifikacyjną właśnie tego dnia, ale idą zmiany, nadchodzą zmiany zawodowe, być może dokształcanie się, być może jakieś kursy robicie właśnie w sierpniu, ale ktoś się przeprowadza, zmienia miejsce pracy i odchodzi od tego, co stare. Mamy czternastkę i wiadomość, ktoś musi wypowiedzieć, a ktoś musi usłyszeć prawdę. Więc teraz tak, jeżeli ukrywałeś, ukrywałaś coś przed swoim teamem, przed współpracownikami, przed pracodawcą, prawda wyjdzie na jaw i lepiej, żeby ta prawda wyszła zawodowo od ciebie, a nie od kogoś, kochana, kochany. Niech to lepiej wyjdzie od ciebie. Otwierają się nowe możliwości, nowe drogi, nowe horyzonty, więc wypowiedz prawdę. Ja wiem, prawda zaboli, ale wyzwoli.
I kochani, ktoś tutaj ma dziewiątkę, więc kończy nieciekawy czas zawodowy i zaczyna się wyspa skarbów, a więc nowe kontrakty, nowe interesy, wyjazdy służbowe, tutaj intratne interesy, intratne biznesy, nowi kontrahenci, więc tu jest absolutnie najwspanialsza energia, jaką sobie możecie wymarzyć zawodowo, ale jest jedno ale, zakończ to, co Ci nie służy. I moi mili, przechodzimy do rozkładów. Jeżeli wybraliście rozkład numer 1, przechodzimy sobie do kart wyroczni i mamy kartę 42. Rąb drewno. Działaj, pracuj, pracuj ciężko. Sprzątnij swoją energię w biurze, oczyść swoje biuro. Jeżeli będziecie potrzebowali oczyszczenia w biurze, kochani, najlepszym kadzidłem do oczyszczenia jest cedrzyniec, ponieważ cedrzyniec oczyszcza jak biała szałwia, natomiast również energetyzuje i przynosi pieniądze. Cedrzyniec jest wspaniały na finanse. Więc sprzątamy, działamy, robimy porządki w firmie, robimy porządki w biurze i kujemy żelazo póki gorące. Bardzo, bardzo, bardzo pracowity czas zapowiada Wam się w sierpniu, jeżeli wybraliście ten rozkład. Co z tego wyjdzie, kochani? Wy tkwiliście na takim rozstaju. W pracy będzie też chwila na kontemplację, będzie chwila na takie wewnętrzne przemyślenia. Będzie taki chwila na znalezienie duchowego mentora albo odnajdowanie przewodnika w sobie, więc tutaj możecie mieć jakąś chwilową przerwę, być może urlop. Pustelnik pokazuje również urlop w pracy. I teraz przyznać się, kochani, kto z Was się wybiera na urlop właśnie w sierpniu? Dajcie znać proszę w komentarzu, kto z Was wybiera się na ten urlop w sierpniu. Tutaj mamy samotność, tu jest prowadzenie biznesu samodzielnie. Ja bym powiedziała, że jest to karta jednoosobowej działalności gospodarczej, ale też zrobienie sobie przerwy od chaosu, od pędzącego świata, od tego wszystkiego, wycofanie się troszeczkę ze społeczeństwa, a izolacja, ale wyjdzie nam na dobre, tak? To jest poszukiwanie takich nowych ścieżek, być może otworzyć się na nowe obszary w firmie, być może rozwijanie nowych obszarów, ale spokojnie, możecie to robić podczas urlopu, więc tutaj jest spokój. I mamy, kochani, karty Tarota trójkę i mamy rób to, co kochasz, a więc wy robicie, tworzycie zawodowo to, co kochacie z pasji, bycie rozpoznawanym za najwyższej jakości pracy, kapitalny kunszt, zwłaszcza kreatywne przedsięwzięcia, godna zapłata. Wy dostaniecie w sierpniu bardzo dobre pieniądze, godna zapłata za Twój kunszt, bardzo dobra współpraca z innymi, doskonała reputacja. Twoje wyroby, Twoje dzieła naprawdę cieszą się ogromnym, ogromnym tutaj ogromnym wsparciem, poparciem, tak? Wspierają Cię inni w Twojej branży. Masz zdrowe relacje z konkurencją, ale Ty jesteś bezkonkurencyjna, bezkonkurencyjny. Masz moc, robisz to z serca, robisz to z duszy. Być może ktoś czyta z Was z kart jak ja, być może ktoś tworzy biżuterię, być może ktoś pisze swoją książkę, e-booka, audiobooka. Ktoś tworzy i kreuje, maluje obrazy, rzeźbi lub jest uzdolniony artystycznie w kierunku muzycznym. Być może jest to po prostu rzemieślnik, ale bardzo ceniony. Jest to człowiek, który dostanie bardzo godną premię w sierpniu. I jakby tego było mało, macie magię zawodową. Żywioł powietrza i ziemi mówi: pomyśl życzenie i uwierz w cuda. Otaczaj się magią. Zawodowo macie magiczne możliwości, kochani. Wy nie dość, że robicie to, co kochacie. Wy macie czas na przemyślenie. Wy macie czas i pieniądze na urlop. Wy dostajecie jakąś premię. Wy dostajecie jakieś dodatkowe pieniądze. Kujecie żelazo póki gorące, ale odpoczywacie, kiedy potrzebujecie odpoczynku. No coś niesamowitego, coś niesamowitego. Gratulacje. Zobaczymy jeszcze, co Archanioł Michał dla Was do rozkładu numer 1. Jaką radę ma dla Was zawodową Archanioł Michał? Zaraz tutaj sobie sprawdzimy. O, aż się odwróciły. Archanioł Michał. Co my tutaj mamy? Kochani, zbadajcie nowe możliwości. No, macie nowe możliwości zawodowe. Zbadaj nowe możliwości, zbadaj rynek, zbadaj konkurencję. Poszerzaj o nowe aspekty, o nowe obszary swoją działalność gospodarczą lub rozpalaj kolejne pasje. Brawo! Wspaniałe przesłanie. Przechodzimy do rozkładu numer 2. A rozkład numer 2 zaczyna nam się wiadomością w butelce. 15, jedynka nowe początki, piątka podróż. Wiadomość z nad wody, za wodę, zaproszenie. Moi kochani, jest to karta informacji. Dostajesz maila służbowego, wyjeżdżasz w podróż służbową. Dostajesz bardzo ważną wiadomość na ścieżce, drodze mailowej, zawodowej, na którą od dawna czekałeś, czekałaś. Ale dla niektórych jest to wiadomość bardzo zaskakująca. Woda to są uczucia, emocje, informacje. Jest to wyjazd, który może zmienić nasze życie prywatne. Mimo że to jest wyjazd zawodowy, czy to zaproszenie na event, czy ten event, czy właśnie ten webinar, czy to seminarium, na które pojedziesz, może zmienić Twoje życie zawodowe. I ta wiadomość, przygotuj się na wiadomości, jeżeli wybrałaś rozkład numer 2. Karty Tarota mówią siódemka kielichów. Kochani, fantazje, wybory. Będziecie mieli ogromnie dużo wyborów zawodowych w sierpniu. Myślenie życzeniowe, pokusy. Tutaj są też pokusy, potrzeba ruszenia dalej. Bez pełnego względu na całą sytuację. Wy już musicie ruszyć dalej. Wy możecie mieć poczucie, czy mieliście poczucie bycia blokowanym przez niezdecydowanie, taki lęk przed dokonaniem złego wyboru.
Takie bycie przytłoczonym, ale wyruszacie ostro z kopyta w sierpniu zawodowo. Będą pieniądze, będą wybory nad pracą. Może zastanawiasz się, czy wybrać taką i taką pracę, czy zostać w tym miejscu, czy może ruszyć w drogę. Kiedy wyobrażasz sobie swoją przyszłość, no to tutaj mamy dostępne możliwości, mogą wydawać Ci się rozczarowujące i przytłaczające. Nie. One takie nie są. Twoje drogi, no to często to jest taka mglista droga, tak? Nie. Wybierz to, co chcesz, powiedz życzenie, zobaczysz, co się będzie działo. Mówię Wam poważnie, kochani. Macie bardzo dobrą energię w sierpniu. No i dwójeczka, dwa miejsca pracy. Kto pracuje w dwóch miejscach pracy? Ale to jest też pracowanie ponad siły w kilku miejscach pracy. To może być nawet więcej niż dwa. Kto z Was, kochani, pracuje w więcej niż dwóch miejscach? Potrzeba wprowadzenia do życia równowagi i zabawy. Żonglowanie wieloma priorytetami. Zbilansowanie budżetu. Tutaj musicie, kochani, zbilansować budżet na sierpień, jeżeli wybraliście tą kartę. Musicie tutaj zbilansować, wprowadzić stan równowagi. Nie wydajemy za dużo, nie oszczędzamy za dużo. Nie tylko pracujemy, śpimy również, wysypiamy się. Naprawdę tu jest potrzeba bardzo, bardzo, bardzo takiego wyciszenia, takiego spojrzenia w siebie, takiego balansu i równowagi, moi drodzy. I co nam powie żywioł i powietrza? Macie moc, macie power, macie siłę. Czarny koń. To wyzwanie Cię wzmocni. Uda Ci się przejść na drugą stronę. Odszukaj dar w tym wyzwaniu. No nie zawsze jest kolorowo, kochani. No Wy już tutaj, jeżeli ten rozkład wybraliście, to Wy już zawodowo przeszliście przez niejedną górę, dolinę, pustynię i tak dalej. Ale macie moc. Ale to wszystko było po coś, po to, żebyście się rozwijali dalej. To wyzwanie ma Was wzmocnić, więc jeżeli naprawdę mieliście bardzo ciężki czas finansowy, mieliście bardzo ciężki czas zawodowy, to było tylko po to, żeby Was wzmocnić. Naprawdę, kochani, powiem szczerze, że no musicie tutaj spojrzeć na to z innej perspektywy, wyciągnąć lekcję z tego i obrócić to na Waszą korzyść. To wszystko, co było nieciekawe. No dobrze, a co Archanioł Michałek powie tutaj na Wasz rozkład, jaką radę, poradę będziecie mieli od Archanioła Michała? No i jedna wyleciała, więc tutaj może Wy macie głęboką potrzebę posiadania więcej niż jednej informacji zawodowej. Kochani, karta, która została wylosowana, bądź wyrozumiały dla samego siebie. Słuchajcie, zobaczcie, ile wy wzięliście na te swoje barki. Bądźcie wyrozumiali dla siebie, miejcie dla siebie szacunek. Docencie siebie, naprawdę docencie siebie, bo wy pracujecie ponad siły. Wyciągniecie ten wózek, wyciągniecie ten bagaż ledwo, ledwo, ledwo.
Więc naprawdę dajcie sobie wyrozumiałość, bądźcie dobrzy dla siebie. Weźcie sobie, kochani, wspaniałą, relaksującą kąpiel. Wyciszcie się, pójdźcie na łono natury. Tu jest pokazane, żebyście się uziemili. Stopajcie bosymi stopami po ziemi, po trawie, przytulajcie drzewa, bądźcie nad wodą. Woda ma pamięć. Przy wodzie bardzo, bardzo odpoczywa nasz umysł. A co tu dla Was chciało wylecieć? Zobaczcie, szacunek dla samego siebie. To jest bardzo ważne w sierpniu dla Was. Miejcie ten szacunek, zobaczycie, jak inni Was będą szanowali. Buziaki, uściski, gratulacje, kochani. Rozkład numer 3. Wiadomości z kart wyroczni. To jest również rozkład, który ja wybrałam. Kochani, mlekiem i miodem płynący, 51. Tu jest kasa, tu jest bogactwo, tu są pieniądze, tu są czasami nawet pieniądze, których Ty nie zarobiłeś, które ktoś Ci przyniósł. Ja słyszę, ktoś przynosi pieniądze w zębach. No wiecie? Teraz pomyślcie, napiszcie, co to w ogóle dla Was może oznaczać, że ktoś przynosi do kogoś pieniądze w zębach i z pocałowaniem ręki. Macie obfitość, macie krainę mlekiem i miodem płynącą, kochani. Brawo, gratulacje. Łyczek kawki. Wczoraj mieliśmy wieczór przy tarocie, dziś mamy poranek przy kartach. I kochani, numer 51, czy coś to Tobie mówi? Osoba, która ma 50 lat, może Ci pomóc finansowo. Osoba, która ma 50 lat lub mieszkasz pod numerem 5, 1, 51, 6, przychodzą nieoczekiwane pieniądze, przychodzi taki dostatek, no, który, powiem szczerze, ciężko jest sobie wyobrazić w sierpniu. Jakby tego było mało, kochani, mamy szóstkę różdżek, a więc wielki sukces. To jest przywództwo, wszystkie światła na mnie, jestem gwiazdą, jestem na scenie, to ja przemawiam, jestem inspiracją dla innych, jestem przywódcą, jestem widziana, widziany, jestem przykładem dla innych, jestem zwycięzcą, zwyciężczynią zawodowo, w pracy, w finansach, w biznesie. Jesteś biznesowym czarnym koniem, jesteś optymistycznie nastawiony, idziesz po swoje. No, zawodowo, powiem Wam szczerze, jedna z lepszych kart, jaka tylko mogła wyjść w tarocie. Coś niesamowitego. No i kochani, no jakby mogła być lepsza, no to może być tylko ta. Jedynka, nowe początki, nowe kontrakty. I tutaj dosłownie karta mówi przypływ dostatku, mądrych rad, sprzyjającego losu, ekscytująca szansa kariery, lukratywny kontrakt, znaczące nabytki, dom lub samochód. No kochani, ktoś z Was kupuje auto firmowe, ktoś z Was dostaje auto firmowe, ktoś z Was dostaje potężną premię w sierpniu. Ktoś z Was dostaje bardzo, bardzo dużą sumę pieniędzy. Ktoś z Was, ja słyszę, nawet dostaje nieruchomość. Ktoś z Was kupuje nieruchomość, kupuje samochód. Ktoś z Was wyjeżdża w podróż. Ktoś nawiązuje taki kontrakt, który będzie najlepszym kontraktem w roku 2024, a nawet jeszcze w poprzednich latach. Jeżeli wybraliście ten rozkład, Najlepszy, kochani, no niesamowite. I mamy kartę partnerstwa i uwaga. Praca zespołowa zapewni Ci lepsze rezultaty. Znajdź godnych zaufania ludzi do współpracy. Stwórz utalentowaną drużynę wsparcia. Tworzenie grupy. Możesz być liderem, możesz być pracodawcą, który poszerza swój zespół. Możesz być menadżerem, który składa swój zespół. Możesz być jednoosobową działalnością gospodarczą, która współpracuje z kimś, prowadzicie warsztaty, tworzycie warsztaty w sierpniu i to będzie bardzo lukratywny kontrakt. Z przyjaciółką, ty tworzysz kosmetyki, a ja na przykład tutaj tworzę piękne plecaki, koszyki, kosze, tworzę, tak jak mówiłam, tworzę być może obrazy, maluję i sprzedaję. Partnerstwo, tworzycie jakiś event partnerski i to przyniesie Wam niesamowite pieniądze, bo Wasz rozkład był po prostu magiczny. Kochani, ściskam Was bardzo gorąco, bardzo serdecznie, ale jeszcze zobaczcie, zapomniałabym o Archaniele Michale dla trzeciego rozkładu. Kochani, no ciekawe, co to będzie. No jakby była nowa droga, no to już w ogóle wszystko jasne, no ale zobaczymy, co tu nam wyjdzie dla nas od Archanioła Michała na pracę i na finanse. Kochani, Twoje wewnętrzne wskazówki są rzeczywiste i godne zaufania, więc my będziemy doskonale wiedzieli. My będziemy mieli znaki, przeczucia, symbole, wizje, intuicję do ludzi będziemy mieli. Tak jak będziemy mieli dobrać sobie współpracowników właśnie w tym zespole, będziemy tworzyć te webinary, będziemy tworzyć te pomysły. My będziemy już wiedzieli z góry. Poprośmy Archanioła Michała o pomoc. Kochani, możemy poprosić Anioła Stróża o wsparcie. Buziaki, uściski, wspaniałego sierpnia zawodowo, ale też wspaniałego sierpnia prywatnie. Buziaczki, trzymajcie się, kochani.